Dzień dobry. Witam się z wami we wtorek. Muszę tutaj poogarniać. Patrzcie, co tu się dzieje. Tutaj muszę to wszystko posprzątać. Tędy sobie chodzą szczury. No jest po prostu tragedia. Zaraz tutaj żwiru nanoszę, to te dechy pousuwam. To wszystko sobie wyniosły te, co pod spodem mieszkają, nie? Brudnego buta wam pokazuję. No ale niestety takie są realia. Tutaj na wsi u mnie. Tym dałam tam zupę, ugotowałam. Czekam, aż ta druga wyjdzie, bo tam też się nieciekawie dzieje. Będę sprzątała im tutaj też. No, także i mam bardzo mało czasu. Mam nadzieję, że zdążę posprzątać i wysypać tutaj, bo muszę jechać po, po dziecko me. Co, gaduś, czujesz tu? No. Tamta wyszła? Wyszła, to, to mogę zamknąć. No tutaj to wszystko pousuwać. Tragedia. Tragedia tu się dzieje. Mam nadzieję, że nie uciekniecie, bo tutaj o, zwiesił się śnieg i po prostu porwał to. I tyle. Kury wyszły, nie wiem, czy do, czy nie weszły do kóz. A kozy sobie, o patrzcie, jak sobie ładnie zrobiły szybę znowu. Znowu oderwały folię. Na te spinacze teraz nie wyrobię, nie? No, dobra, ja tutaj zaczynam działać, bo noc mnie zastanie. Mam nadzieję, że widać. Takie nory tu są tych szczurów, że to jest tragedia. To na razie przetransportuję. O, tutaj niech sobie będzie. A to stąd a muszę przewalić na to, nie? O, o, tam są takie dziury, że ja nie wiem, czym ja to teraz zakryję. Czy ja teraz zdążę w ogóle to zrobić? Tutaj też były dziury, są.
No i to wszystko może na tą część pójdzie. Jakaś tragedia. Naprawdę. Się rozjeżdżają mi nogi normalnie. W tym błocie. Takie błoto. O, tędy sobie wychodzą jak chcą. Perliczki od Matiego są tłuczone. Nie wiem, co tu dalej będzie. Czy one przeżyją. Jeżeli powiększacie stado, to tylko i wyłącznie radzę wam od razu, od razu po prostu mm, wszystkie, bo jak doczepiacie później do stada kogoś, to, to później będzie tłuczone niestety. Takie one są podłe. Bardzo tu dużo nie ma, to może mi się szybko zejdzie. To wysypię. Słuchajcie, takie dziury tu są. A chyba czyste. Takie dziury tu są i ja pozasłaniam no tyle, ile mogę. Prawda? No. Zaraz tu powkręcam. Wszędzie powygryzały, nawet jest dziura tutaj. Także szybko, bo zaraz po jadę po malucha i żebym zdążyła, Boże. Maksymalnie wszystko pozasłaniam. Ech. Ciężko się dostać. Dobrze, że taka duża to ja nie jestem. To się tu dostanę. No. Wlazłam do tej budy. O. Zaraz tu z drugiej strony. Tu co? Czekaj.
Dobra. Jeszcze z tej drugiej strony tu. Ale tu muszę czego innego użyć. Dobra. Ja kończę, bo jeszcze mi trochę zostało. Zasłoniłam to, co mogłam w tej chwili. Później jeszcze drzwiczkami się zajmę. A na razie sypiemy suchą dezynfekcję. Ja zawsze używam suchej dezynfekcji. To jest o, już oderwana. Sandezja, nie? Sandezja się nazywa, ale są z ręką wezmę raz, dwa. Ale są zamienniki takie mniej firmowe, no to są tańsze. Ale to zawsze stosuję. To na te ptaszyńce. Wiecie, drogi oddechowe im poraża. I po prostu na takiej zasadzie to działa. To nie jest wcale dla zwierząt szkodliwe. Także tak i teraz ścielemy słomką szybko i idę, zamknę kury, bo wiecie, co tutaj u mnie szaleje. Sama nie wiem co. Pozamykam je, bo nie mogę ich tak zostawić po prostu bez opieki mojej i lecę po małego do szkoły. A tutaj już im poprzestawiam i już je wariaty wpuszczam. I nie wiem, czy dzisiaj, ale może nie wiem, czy zdążę dzisiaj. Zajmę się tym wybiegiem, nie? Bo tutaj też pomsta do nieba. Zaraz was tam wpuszczę, moment. Te się z tyłu drą. Tutaj są te starsze, nie? O, mają wodę. Zaraz je wpuszczę, żarcie przeniosę. Jeszcze muszę jechać dzisiaj kupić mieszankę. Nie, paszę, paszę, bo zboża to ja już nie posiadam. Także zamykam. Zamykam i lecę się myć. O, taka wyrwa. Tak to nie może być, to absolutnie. Trzeba jakoś jeszcze tu zamykać, na coś przyczepić. Dobra. Aha. Nie wiem, czy ja wam podziękowałam. Chciałam podziękować osobie, która mi wysłała super podziękowania. Mm. Ja do dzisiaj nie wiem, kto to jest. Ja się jeszcze nie rozeznałam, ale bardzo dziękuję. Jestem bardzo wdzięczna. No, włazić. Zamknę was. Zobaczcie, jak te drzwiczki zażarły. Jeszcze z tej strony może umocnię tu. Straszne to jest. O, tak drzwiczki zażarły te szczury. Chciałam bardzo podziękować. Mm.
No dzisiaj macie takie niemiłe widoki. Bardzo chciałam podziękować. Się jąkam, nie mogę skończyć. No. Ja mam nadzieję, że się dowiem, kto to jest, a jak nie, to piszcie. <laughs> Niech mi ktoś napisze, kto to, bo ja jeszcze w te arkana pipiś. W arkana YouTube'a to ja za bardzo jeszcze nie weszłam, więc no nie wiem, muszę po prostu chyba znaleźć, kto to. Dobra, lecę. Do później. Ja już jestem po robocie i tak mi się zachciało guacamole. Takie moje guacamole. To nie jest takie, wiecie, komercyjne, takie typowo, typowe guacamole. Mam tutaj awokado. Mam tutaj sherry, te pomidorki. Takie mi się udało kupić. Tutaj mam jajeczka. One nie są za ładne, dlatego że one są tak świeżutkie, chyba z wczoraj. I one po prostu, no, nie dały się inaczej obleć. Cytrynkę, sól, pieprz. Yy, oraz w sklepie szukałam jakiejś, no nie wiem, endywii, takich różnych sałat miksu, ale nie było akurat. I ech, roszponki, o, roszponki szukałam, ale też nie było. No i tam była taka jedna sałata, której po prostu nie lubię w każdej mieszance. I mówię, no nie wezmę tego, ale sobie pomyślałam, że wezmę po prostu ją z ogródka. Gwiazdnicę wezmę z ogródka i zmieszam z tym wszystkim i to będzie ok, bo gwiazdnica to nawet, wiecie, rośnie teraz, więc jej niestraszne mrozy są i kaczkom też ją daję i Wam polecam. Ostatnio, no, no może nie ostatnio, trochę wcześniej robiłam um, serek twarożek z gwiazdnicą, także tam trzeba sobie odnaleźć u mnie, jak chcecie na kanale, to tam robiłam, a na razie robię tutaj to takie guacamole moje z propozycją podania, bo guacamole nie, nie, teoretycznie nie łączą z jajkami, prawda? Ja sobie łączę i z gwiazdnicą, bo nie wiem, czy wiedzą, co to jest gwiazdnica. No, także zaczynamy. No i słuchajcie, tak, e, zaczynamy od krojenia awokado. Musimy mieć ostry, ostre narzędzie. Kroimy tak. Pięknie się rozpołowiło. Pestkę pestkujemy, troszeczkę ją przesuszamy i mm, wiecie, są dwie szkoły, albo ją sadzimy w ziemię po przesuszeniu, albo obieramy z tej skórki, bo ona się sama oddziela i yy, po prostu później Mm. Mm. Pycha. I po prostu później ją zdejmujemy i to e, kroimy e, po przesuszeniu. Znaczy kroimy, później suszymy po przesuszeniu, tak jak kawę mielimy i dodajemy jako zdrowotnie do mm, potraw. A jako zdrowotnie to teraz nie na to czas. Później Wam opowiem, kiedy indziej przy innym odcinku, jak będziecie zainteresowani. A ja obieram awokado tak, tutaj w sumie to już nie trzeba tego dzielić, bo jest bardzo ładne. Ja biorę awokado tak, jeżeli troszkę się ugina pod palcami, to jest dobre. No i zaraz łyżeczką to wszystko ładnie wyjmiemy i będziemy dziabać. Wyjmujemy, patrzcie, jak ładnie się wyjmuje. O, pięknie. Żeby nie ściemniało, bo oczywiście ciemne to ma taki nie za bardzo estetyczny kolor. Zaraz takie się robi brązowe, więc polecam od razu dziabnąć to cytrynką przez palce. Niedużo, ale to zawsze uchroni. O, um, uchroni przed zmienieniem koloru. No i słuchajcie, sól, trochę soli. Zaraz zetrzemy czosnek, dodamy do tego czosnku, pieprzu i pomidorki cherry. Później to wyłożymy na, wyłożymy na tą gwiezdnicę, po którą jeszcze nie poszłam, ale zaraz pójdę. Najpierw to rozdziabdziamy na gładką masę. Tutaj możemy dodać trochę, może być i kolorowy, może być i zwykły, jak tam wolicie, pieprzu. Pieprzu. No i czosnku to ja, ja sobie tutaj nie żałuję. Zawsze daję dwa ząbki. Takie optymalne, nie za duże. Dziabiemy dalej.
Słuchajcie, awokado jest bardzo zdrowe. E, ma dużo e, witaminy C, mm, magnezu, żelaza ma dużo. Jest polecany dla, przede wszystkim dla kobiet w ciąży. Ja, jak byłam z Iwem w ciąży, jadłam przynajmniej jedno awokado na jeden dzień. Naprawdę, mówię ci, mówię wam, <laughs> już gadam z wami jak z prywatą. Um, po prostu miałam taką, takie zapotrzebowanie na awokado, jak byłam w ciąży, ale to tylko w pierwszych tam miesiącach, nie wiecie? W pierwszych miesiącach, później już tak nie za bardzo. No i patrzcie, to taka ładna papeczka wychodzi, bo to też jak się doda tą e, sól, to tak trochę się to rozpuszcza. Dobra. Zaraz jeszcze czosnek, pomidorki i guacamole gotowe. Mam tyle czosnku. Trzemy tu. Te końcówki zostawimy. Ojej. Nie mam tego wyciskacza. Kurczę, gdzieś mi zginął. I kolejny czosnek. O Jezu. Dobra. Mieszamy. I zaraz będziemy... Teraz kroimy pomidoraski. Udało mi się takie kupić. Najlepsze, wiecie, to te wasze swoje koktajlowe. Tutaj wykładamy na taki ładny półmiseczek. Zaraz wam tutaj zrobię propozycję podania. Mi się udało takie kupić. Kroimy jajeczka.
One ładne, widzicie, ładne nie są. Po prostu nie są ładne. Są za świeże. I tyle. Ważne, ważne, że są zdrowe, nie? Dobra, te co ładniejsze będą, to tutaj włożę. I to tak. Nasze guacamole nakładamy. Czy z chlebkiem i z masełkiem, czy bez chlebka, jak uważacie. Wszystko, słuchajcie, jest do zjedzenia. Zawsze można sobie zjeść, no bo to zdrowe. No i super. Czekajcie, jeszcze po tą gwiezdnicę pójdę zaraz. No. Dobra, idę po gwiezdnicę. No i przyszłam po tą gwiezdnicę, patrzcie. Jest. Jest. No i trzeba ją zerwać. Tutaj jest takie miejsce, w które nie włażą te moje dziady. O te. Ha, gadek. O, śliczny jesteś. No i rwiemy. Słuchajcie, zaraz pójdziemy umyć. I dodamy sobie do guacamole. Ach, tu się coś zaczepiło. O, to jest gwiezdnica. Gwiezdnica ma bardzo dużo witaminy C. Jest bardzo odżywcza. Wiecie co, lepiej taką sobie nowalikę pierdzielić niż taką ze sklepu. Bo te ze sklepu nowalijki. Gdzie? Wiecie, że on jest cały czas ze mną, jak ryjek kiedyś. Yy, te nowalijki <laughs> są nasze, własne. A tamte to nie wiadomo gdzie. Może z Egiptu. I nie wiadomo czym pryskane, żeby przetrwały transport. Rozumiecie? No tak to wychodzi. Dobra. Idę to umyję. Zaraz się widzimy. No i mamy. Jej. Słuchajcie. Ja szukałam. Szukałam smaku wiosny i po prostu go znalazłam. Ja już tęsk-, tęsknię za wiosną. Ja już chcę wiosny.
Polecam gwiazdnicę. Jest wspaniała. Zamiast sałaty. U mnie to rośnie wszędzie. No. Super, mówię wam. Coś wspaniałego. Jeszcze te jajka moje. Zaraz nie będzie. Dobra. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Pozdrawiam was serdecznie. Przepraszam, że tak mówię. O! Pozdrawiam was serdecznie. Polecam. Um, polecam awokado. Takie guacamole proste, zwykłe. Tu dużo nie trzeba. Tyle. Papa, trzymajcie się do następnego.